To nie koniec, lecz początek, czyli o duchowym uzdrowieniu żałoby w nurcie Ho'oponopono. W dzisiejszym nagraniu powiem o tym, jakie są rodzaje żałoby, o jej etapach i jak Ho'oponopono może nam pomóc w tym procesie. Cześć, ja jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale w przestrzeni, w której dzielę się moim doświadczeniem z Ho'oponopono. Ta moja podróż Ho'oponopono trwa osiem miesięcy, nie, przepraszam, dziesięć miesięcy od końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I słuchajcie, yy, skończył się właśnie rok szkolny, zaczynają się wakacje i ten temat żałoby może nie jest na czasie, ale coś kazało mi o tym powiedzieć. Dlaczego? Jak wiesz albo już nie wiesz, ja tutaj na kanale dzielę się właśnie tą moją podróżą uzdrowienia z Ho'oponopono. I przyszedł też taki moment, że w tej podróży właśnie teraz, po dziesięciu miesiącach z Ho'oponopono, zobaczyłam albo mogłam dotknąć tego właśnie, co nazywamy żałobą. Ta żałoba w moim przypadku związana jest z uwolnieniem nieuświadomionej traumy z dzieciństwa. I myślę, że dlatego poczułam, że potrzebuję o tym powiedzieć i może Ty też potrzebujesz usłyszeć właśnie o tym, jak Ho'oponopono może pomóc nam poradzić sobie z żałobą. Słuchajcie, mam dziś sporo notatek, dlatego że y, potrzebowałam usystematyzować tą wiedzę, ust-, ustrukturyzować, tak żeby przekazać ją w jak najbardziej prosty, przejrzysty i zwięzły sposób. Zaczynamy. Czyli tak, żałoba to naturalny proces emocjonalny, to jest nasza reakcja, która zachodzi w odpowiedzi na stratę. I ta strata, y, to nie jest tylko strata na przykład bliskiej osoby, tak, kogoś bliskiego, bo może to być strata, słuchajcie, związku, pracy, zdrowia, poczucia tożsamości, czy w ogóle marzenia, prawda? I te straty, jeżeli one nie są przeżyte, jeżeli ten proces żałoby nie jest yy, przeżyty, to to będzie rzutować na naszą codzienność, będzie rzutować na nasze tak zwane well-being, czyli na to, jak my się czujemy, jak postrzegamy siebie, jak postrzegamy świat. Może też rzutować na nasze zdrowie fizyczne, no i oczywiście psychiczne, emocjonalne, prawda? Więc tak, zacznę od rodzajów żałoby i tu od razu zaznaczam, słuchajcie, że ja sama byłam zaskoczona i moją żałobę mogłam wpisać w właśnie jedną z kategorii, która tutaj się pojawia. Więc tak, pierwszym rodzajem to będzie ta żałoba konwencjonalna, tak zwana normalna, czyli przebiega według klasycznych etapów i z czasem po prostu łagodnieje. Czyli doświadczamy jakiejś straty, tak jak wcześniej powiedziałam, może to być osoba bliska, może to być strata pracy, yy, pożegnanie z jakimś miejscem, przeróżne sytuacje życiowe, prawda? Początkowo yy, jest to bardzo silny smutek, może te emocje są właśnie bardzo silne, ale z czasem to wszystko się wycisza. To jest takie jakby naturalną koleją rzeczy, po prostu się wycisza. Drugim rodzajem to będzie żałoba skomplikowana, tak zwana patologiczna. I co to oznacza, słuchajcie? To jest ta żałoba, która z czasem się nie wycisza. Ona jest bardzo przedłużona w czasie, intensywna i może uniemożliwiać takie codzienne funkcjonowanie, tak? Czyli tutaj już widzimy, że po prostu bezpośrednio przekłada się na nasze takie codzienne życie. Kolejnym rodzajem to będzie tak zwana żałoba antycypowana, czyli pojawia się jeszcze przed stratą. Jeszcze de facto zanim ta strata nastąpi. I to jest często obserwowane w przypadku, gdy y, mamy do czynienia z jakąś chorobą tak zwaną nieuleczalną, terminalną, na przykład jakiejś osoby z bliskiego nam otoczenia. Możemy też czegoś takiego doświadczać. Kolejnym rodzajem to jest żałoba nieuznana. I tutaj wpisuje się, ja myślę, że wpisuje się właśnie ta moja żałoba. I co to jest ta żałoba nieuznana, słuchajcie? To jest taka żałoba, gdy społeczeństwo nie dostrzega lub nie uznaje tej straty. Społeczeństwo czy nasze otoczenie, tak? I tutaj może być na przykład, um, tutaj może wchodzić na przykład taka żałoba po poronieniu, prawda? E, po utracie może e, związku, który tak naprawdę był bardzo, e, bardzo krótki, prawda? I nasze otoczenie, e, ludzie, którymi się otaczamy, na przykład nie rozumieją, tak? Jak to możliwe, że na przykład o, byłaś, byłeś w związku, nie wiem, miesiąc, tak? I nagle po prostu o, y, odczuwasz żałobę, gdy to się kończy, prawda?
Więc to będzie właśnie ta żałoba nieuznana, gdzie zostajemy z nią same, zostajemy z nią sami, bo jakby te normy społeczne nie uznają, że to w ogóle podchodzi pod żałobę, czyli jakby jesteśmy pozbawione czy pozbawieni prawa do przeżycia tej żałoby. I ostatnim rodzajem, słuchajcie, to jest ta żałoba zbiorowa, czyli na przykład po katastrofach, wojnach, wydarzeniach społecznych. I ta katastrofa zbiorowa, to ona się wpisuje w przekaz transgeneracyjny, międzypokoleniowy. No bo znowu, jeżeli spojrzymy, tak, jeżeli ja spojrzę na mój przypadek, gdzie moi dziadkowie doświadczyli wojny, prawda, bezpośrednio na sobie, bo yy, gdy wojna miała miejsce, druga wojna światowa, to oni już byli na tym świecie, doświadczyli tej wojny. I teraz yy, badania pokazujące, yy, pracujące z traumą, badające traumę, pokazują, że yy, to doświadczenie właśnie tej żałoby po zdarzeniu takim zbiorowym, jakim jest na przykład wojna, wychodzi dopiero w trzecim pokoleniu, w trzecim albo czwartym pokoleniu. Czyli przekładając to na przykład na mój przypadek, <laughs> jeżeli moi dziadkowie doświadczyli traumy wojennej, to ta trauma może pokazywać się we mnie, czyli ta żałoba może żyć we mnie, tak? Może, nie musi. To są, słuchajcie, badania robione przede wszystkim na osobach, które przeżyły właśnie Holokaust i na przykład przeżyły też pobyt w, w jednym z obozów koncentracyjnych. Koncentracyjne. Więc to jest te pięć rodzajów żałoby. Ja tutaj jeszcze szybko powtórzę. Żałoba konwencjonalna, ta tak zwana normalna, żałoba skomplikowana, patologiczna, przedłużona w czasie, żałoba antycypowana, zanim jeszcze coś się wydarzy, żałoba nieuznana, czyli normy społeczne nie uznają, że masz prawo do przeżywania żałoby, i żałoba zbiorowa, czyli właśnie na przykład po wojnach czy katastrofach. I teraz słuchajcie, trafiłam na yy, bardzo na klasyczne etapy żałoby, których jest pięć. Jest to model przedstawiony przez y, psychiatrę, pionierkę, y, Amerykankę y, szwedzkiego pochodzenia y, w ubiegłym wieku, w dwudziestym wieku, Elisabeth Kübler-Ross.
Nie wiem, czy dobrze tutaj wymawiam jej imię i nazwisko, ja podlinkuję jej imię i nazwisko. I ona tak naprawdę była wielką orędowniczką tej opieki paliatywnej, czyli z osobami, które już są e, na łożu śmierci, tak by to można powiedzieć. I to ona właśnie dzięki opracowaniu tych pięciu etapów żałoby oswoiła nas z żałobą i ze stratą. I teraz właśnie o nich powiem. Czyli tym pierwszym etapem jest wyparcie, szok, niedowierzanie, tak? Czyli to się nie stało, to się nie mogło wydarzyć. I znowu patrzymy tutaj, e, czy to na śmierć bliskiej osoby, czy może na jakieś zdarzenie, czy może wyprowadzamy się gdzieś, różne rzeczy, prawda? W zależności od tego, jak my postrzegamy to, co się nam przydarza. A pamiętamy, że w Ho'oponopono to nie jest tak naprawdę to, co się nam przydarza, ale właśnie jak my to widzimy, jak to odbieramy. Ta nasza reakcja na to, co nam się przydarza, będzie powodowała różne emocje, będzie triggerowała programy przechowywane w naszej podświadomości, czyli te bolesne wspomnienia. Czyli wyparcie, szok. To się nie mogło wydarzyć. I tutaj Ho'oponopono będzie pomagało nam delikatnie, w sposób delikatny uznać tą rzeczywistość. Czyli możemy powtarzać. Dziękuję. Wiem, że jestem bezpieczna, nawet jeśli teraz nie rozumiem, co się dzieje. Wiem, że jestem bezpieczna, nawet jeśli nie rozumiem, co się dzieje. Bardzo potężna, słuchajcie, to jest e, afirmacja. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny. Drugim etapem e, według Elisabeth Kübler-Ross jest gniew. No właśnie, tutaj będzie gniew na siebie, że mogliśmy coś zrobić inaczej, prawda? Na los, na Boga, na zmarłego, na sytuację, na tego naszego kata, oprawcę. Gniew. I Ho'oponopono pomaga tutaj uwolnić ten gniew poprzez uwolnienie poczucia winy. Pamiętamy znowu, że w Ho'oponopono właśnie nie ma tego obwiniania, bo bierzemy pełną odpowiedzialność, ale nie za to, co się wydarza, tylko za te błędne wspomnienia, programy, które mamy w sobie i to one powodują, że doświadczamy takich, a nie innych rzeczy. I tutaj, słuchajcie, powiemy po prostu: Przepraszam, wybacz mi, wybaczam sobie, dziękuję, kocham Cię i kocham siebie. Bardzo ważne, bo my tak naprawdę, gdy mówimy wybacz mi albo proszę wybacz mi, to tak jak właśnie mówił doktor Ikalakiela Hew Len, my wypowiadamy ten zwrot, bo tak naprawdę to my same, my sami potrzebujemy go usłyszeć. To jest bardzo uwalniające w momencie, gdy wybaczymy sobie i przestaniemy się obwiniać. Na podstawie tego braku przebaczenia, czy komuś, czy sobie, pojawia się właśnie emocja gniewu. Trzecim etapem, słuchajcie, jest targowanie się. Czyli gdybym tylko, może mogłam zrobić więcej, może mogłam coś powiedzieć, może mogłam zareagować. To jest takie targowanie się, tak? I teraz Hooponopono znowu będzie uzdrawiać tutaj to poczucie winy, tą winę, którą nosimy na sobie, tak, w tym ciężkim plecaku, i będzie pomagać przejąć, przyjąć ten brak kontroli, czyli ufam, że wszystko, czego doświadczam, jest dla mnie najlepsze. Możemy powiedzieć tutaj: biorę odpowiedzialność za moje uczucia, uwalniam siebie i innych. Kolejnym etapem, słuchajcie, to jest dość rozpowszechnione chyba, o tym etapie mówi się sporo, jest depresja. Depresja, czyli bardzo głęboki smutek i uczucie pustki. I tutaj Hooponopono znowu w jaki sposób będzie nam pomagać. Hooponopono nie zaprzecza, nie zaprzecza tym emocjom. My przyjmujemy je, pozwalamy im być, pozwalamy sobie, tak, pozwalasz sobie poczuć te emocje, bo gdy tylko my pozwolimy im być, zobaczymy je, ukochamy, to jest, słuchajcie, ten pierwszy krok, żeby je oczyścić i uwolnić, tak? No właśnie. I co możemy tutaj powiedzieć? Widzę ten smutek. Widzę Twój smutek. Widzę mój smutek. Kocham Cię. Jesteś ważny, nie jesteś sam. My de facto tutaj po prostu bezpośrednio komunikujemy się z tą emocją smutku, czy tej pustki, mówiąc właśnie: widzę Cię.
Kocham Cię. Jesteś ważny, jesteś ważna. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. I czyścimy, słuchajcie, pozwalamy sobie poczuć te emocje. Zaznaczę tutaj, że yy, tak jak w moim przypadku, no to nie było przyjemne, tak? Yy, ale konieczne. Było to konieczne do tego, żeby właśnie oczyścić i uwolnić. A pamiętamy też, że jeżeli na przykład jakaś strata, jakaś żałoba dotyczy czegoś czy kogoś sprzed lat, to prawdopodobnie ten smutek i to uczucie pustki jest spore w nas i będzie wymagało po prostu a, regularnego czyszczenia przez jakiś czas. Tak było w moim przypadku. I słuchajcie, ostatnim etapem jest akceptacja, czyli <clears throat> przyjęcie tej straty. Akceptacja. Hooponopono tutaj pomaga nam właśnie w powrocie do tego wewnętrznego pokoju, spokoju, do połączenia z naszym boskim pierwiastkiem, do wyzerowania. Akceptujemy. Czyli dziękuję, że uczysz mnie, jak kochać nawet przez ból. Kocham Cię. Tutaj jeszcze chcę tylko zaznaczyć, że tak naprawdę naszym naturalnym stanem to jest życie w radości, obfitości i miłości. Jeżeli nie doświadczamy tego, to znaczy, że są błędne wspomnienia, programy przechowywane w naszym wewnętrznym dziecku, unihipili podświadomości, które blokują ten stan naturalnej błogości, miłości i obfitości. No i słuchajcie, teraz podsumowując, jak Hooponopono wspiera nas w tym procesie żałoby. Uwalnia od poczucia winy, tak? Pozwala być naszym emocjom, daje zgodę tym emocjom, żeby się pokazały. Umożliwia kontakt z naszym wyższym ja. Możemy też tutaj wejść w dialog z osobą, którą straciłyśmy, straciliśmy, tak? Albo możemy, słuchajcie, wejść w kontakt też oczywiście z naszą wersją siebie, którą straciłyśmy, straciliśmy.
Ho'oponopono pomaga zintegrować stratę. Czyli to nie jest tak, że my zapominamy i wypieramy. Nie. Po prostu te emocje mocne, które się pojawiają i które są przypisane do tej straty, dzięki praktyce Ho'oponopono zamieniają się w pustkę. Czyli to nie jest tak, że my zapomniałyśmy, że zapomniałaś, że zapomniałeś. Nie. Po prostu uwalniamy ten ładunek emocjonalny. Te wspomnienia zamieniają się w pustkę. I teraz, słuchajcie, podam krótką propozycję takiej codziennej modlitwy uzdrawiającej, właśnie pomagającej w procesie żałoby z Ho'oponopono. Dziękuję Ci, życie, za wszystko, co mi dane było kochać i utracić. Przepraszam za to, czego nie rozumiałam. Proszę, wybacz mi ból, który noszę. Kocham siebie, kocham tych, których straciłam. Kocham wszystko, co we mnie żyje dalej. Bardzo uwalniające. Ym... Kocham wszystko, co we mnie żyje dalej. Skomentuj, użyj dokładnie tych słów. Kocham wszystko, co we mnie żyje dalej. I słuchajcie, czekam na Wasze lajki, oczywiście na łapki w górę. Jeżeli znasz kogoś albo czujesz, wiesz, że to nagranie może komuś pomóc, to oczywiście podziel się. Możesz też dzielić się nagraniem w swoich mediach społecznościowych. Pamiętajcie też, że dostępne jest siedem kroków do realizacji marzeń. Teraz nie mam pod ręką, bo jest, <laughs> jest w salonie, ale te siedem kroków do realizacji marzeń to jest podróż introspekcji w głąb siebie, po to, żeby zrozumieć, uwolnić emocje i to może być Twój pierwszy krok właśnie w kierunku marzeń. No i dostępne są też już spersonalizowane medytacje, które też mogą pomóc Tobie właśnie w przeżyciu procesu żałoby, po to, żeby pożegnać.